Witajcie. Ostatnio wydaje mi się, tak mi się wydaje, że ciekawe takie rozkminy mam, z którymi chciałbym się podzielić. Że to jest, tak mi się wydaje, ciekawe. I chcąc się tym podzielić, chciałbym zrobić to rzetelnie. W związku z czym zaczynam to sobie punktować, pisać. Potem tego jest coraz więcej, a potem przychodzi ten moment, kiedy już wiem, że to cała wypowiedź jest gotowa, napisana i ja się tego na pamięci nauczę. No i dlatego czytam. Prawdopodobnie nie zawsze tak będzie, ale czasem tak. Ja mam z tą interpretacją, nigdy nie udawałem się do recytacji i tak dalej, ale się bardzo staram. Dobra, to skupmy się na tym, co dzisiaj, bo może będzie to fajne. Proponuję taki temat. Dlaczego świadomość nie jest tym, co myślisz? Dlaczego świadomość nie jest tym, co myślisz? Witaj w kolejnym odcinku mojego podcastu o świadomym doświadczaniu życia. Dzisiejszy temat jest, mogę powiedzieć, jednym z najtrudniejszych, ale i najbardziej wyzwalających. Zmierzymy się bowiem z samym pojęciem świadomości, a dokładniej z przekonaniem, że wiemy, czym ona jest. Problem polega na tym, że większość ludzi nie mówi o świadomości, lecz o swoich wyobrażeniach na jej temat, a to dwie zupełnie różne rzeczy. I właśnie to wyobrażenia są źródłem wielu błędów, iluzji i pomyłek, które potem wpływają na nasze decyzje, emocje i sam sposób postrzegania siebie. Moim celem w tym odcinku jest zaproszenie Cię do eksperymentu, nie do przejęcia kolejnej teorii, ale do przyjrzenia się temu, jak myślisz o świadomości i gdzie, prawdopodobnie nieświadomie, mieszasz ze sobą kilka zupełnie różnych zjawisk. Omówię to w siedmiu punktach. Jeden. Dlaczego w ogóle się mylimy? Pułapka, którą zastawia na nas język.
Zacznijmy od samych podstaw. Wszystko, o czym mówimy, musi zostać ujęte w słowa. A język jest narzędziem nieporównywalnie mniej precyzyjnym, niż nam się wydaje. W filozofii od wieków podkreśla się, że większość problemów myślowych nie wynika z rzeczywistości, lecz z nieprecyzyjnego używania słów. Wittgenstein powiedziałby, że granice mojego języka są granicami mojego świata. I jest w tym więcej prawdy, niż wielu chciałoby przyznać. Gdy mówisz, jestem świadomy, to właściwie co masz na myśli? Czy chodzi o to, że jesteś przytomny? Że o czymś wiesz? Że coś pamiętasz? A może oznacza to, że masz zdolność introspekcji, że możesz skierować uwagę na swoje myśli. Każda z tych rzeczy jest czymś innym, nawet neurologicznie, nawet fenomenologicznie, a mimo to używamy jednego słowa – świadomość, jakby było ono jednoznaczne. W rezultacie powstaje zamieszanie i tak zaczynamy przypisywać świadomości cechy, których ona nie ma, dodawać do niej rzeczy, które są tylko treścią umysłu. Ale w pewnym momencie sami nie wiemy, czy mówimy o świadomości, czy o osobowości, czy o pamięci, czy o emocjach. Dwa. Trzy rzeczy, które my, ludzie, nieustannie mylimy ze świadomością. Chciałbym przedstawić trzy następujące błędy, które praktycznie każdy, nawet osoby z wyższym wykształceniem, doświadczeniem medytacyjnym czy filozoficznym, popełniamy, kiedy próbujemy mówić o świadomości. Nie po to, by cokolwiek upraszczać, ale po to, by coś oczyścić, zrobić porządek tam, gdzie przez lata nakładały się warstwy wyobrażeń. Błąd pierwszy. Mylenie świadomości z myślami. To bardzo powszechne nieporozumienie. Ludzie często mówią, jestem świadomy tego, co myślę. I automatycznie zakładają, że ich myśli są integralną częścią świadomości.
Tymczasem jest dokładnie odwrotnie. Myśli pojawiają się w świadomości, ale nie są świadomością. To, że świadomość rejestruje myśli, nie czyni z nich jej istoty. Tak jak ekran nie jest filmem. Film może być dramatem, komedią albo chaotycznym zlepkiem scen, ale ekran jest taki sam, czysty i niezmienny. Świadomość nie staje się smutna, bo pojawia się smutna myśl. Nie staje się agresywna, bo pojawia się myśl agresywna. Nie staje się mądra, bo pojawiają się też myśli mądre. Ona po prostu widzi. To ogromna różnica. Błąd drugi. Mylenie świadomości z wiedzą. Wiedza jest czymś nabytym, zmiennym, zależnym od edukacji, doświadczeń i kontekstu kulturowego. Świadomość natomiast nie jest wiedzą. Jest warunkiem, bez którego żadna wiedza nie mogłaby się pojawić. Wyobraź sobie, że masz bibliotekę. Możesz wymienić wszystkie książki na inne, ale sama biblioteka nadal będzie taka sama. Wiedza to książki. Świadomość to przestrzeń, w której te książki istnieją. Co ciekawe, wiele osób uważa, że zwiększanie wiedzy to rozwój świadomości. Ale jeśli spojrzeć na to uważnie, nie ma żadnego powodu, by tak twierdzić. Człowiek może być niezwykle oczytany, a jednocześnie absolutnie nieświadomy własnych automatycznych reakcji, swojego gniewu, swoich lęków. Może znać tysiące teorii i ani jednej chwili nie przeżyć świadomie. Wiedza i świadomość biegną równolegle. Jedno nie jest drugim. Błąd trzeci. Mylenie świadomości z tożsamością. Tożsamość to konstrukt, zbiór przekonań, wspomnień, narracji i oczekiwań dotyczących tego, kim jestem. Nie ma nic złego w posiadaniu tożsamości. Jest ona potrzebna w życiu społecznym. Problem pojawia się dopiero wtedy, kiedy uznajesz ją za coś, czym jest świadomość. A świadomość nie jest ani mężczyzną, ani kobietą. Nie ma wieku, nie ma historii, nie ma poczucia bycia kimś konkretnym. Tożsamość to opowieść, którą świadomość widzi, ale z którą nie musi się utożsamiać.
I to właśnie dlatego ludzie doświadczają ogromnej ulgi w momencie głębokiej uważności, bo choć przez chwilę <clears throat> przestają odgrywać rolę ja z przeszłością, a po prostu są. Czym więc jest świadomość? Trzy. Najprostsza odpowiedź, choć może zabrzmieć banalnie, jest najlepsza. Świadomość to przestrzeń, w której pojawia się wszystko, czego doświadczasz. Myśli, emocje, percepcje, wspomnienia i treści zmysłowe. Nie jest tymi treściami. Jest tym, co pozwala, by one były widziane. Świadomość nie myśli, to umysł myśli. Świadomość nie interpretuje, to narracja interpretuje. Świadomość nie reaguje, to system emocjonalny reaguje. Świadomość nie ocenia, to przekonania oceniają. A świadomość jest obecna niezależnie od tego, czy akurat pojawia się spokój, chaos, wielka analiza, czy głucha cisza. Jeżeli chcesz zobaczyć to wyraźniej, zrób małe ćwiczenie. Skieruj uwagę na własną uwagę. Nie na to, co widzi, ale na samo widzenie. Zauważ ten fakt, że cokolwiek teraz słyszysz, cokolwiek czujesz, wszystko to pojawia się w tle czegoś absolutnie naturalnego. To jest świadomość. Nie twoje myśli o niej, nie twoje pojęcia, nie twoje teorie. Tylko doświadczenie tego, że w ogóle coś jest zauważane. Cztery. Dlaczego tak trudno to uchwycić? Ponieważ świadomość nie jest obiektem, nie jest rzeczą, którą można zobaczyć jak przedmiot. Jest czystą zdolnością widzenia. To jest jak próba zobaczenia własnych oczu bez lustra. Możesz widzieć wszystko, oprócz samego narzędzia widzenia. Chyba że spojrzysz na jego efekt. To, że widzisz w ogóle, ma miejsce.
Właśnie dlatego ludzie przez wieki próbowali zdefiniować świadomość po, poprzez jej treści. Widzieli myśli, więc mówili, że świadomość jest myśleniem. Widzieli emocje, więc mówili, że świadomość to stan duchowy. Widzieli tożsamość, więc uważali, że świadomość jest osobą, że można być świadomą osobą. Ale świadomość nie jest ani osobą, ani myślą, ani stanem. I dlatego trudno o niej mówić. Każde zdanie jest w pewnym sensie niedokładne. Język jest bowiem stworzony do opisu tego, co formę posiada, a świadomość nie posiada formy. Co się zmienia, kiedy przestajemy myśleć o świadomości z jej treściami? Przepraszam, to piąte, piąty, piąty punkt. Co się zmienia, kiedy przestajemy mylić świadomość z jej treściami? Otóż zmienia się wszystko. Kiedy rozumiesz, że myśli pojawiają się w świadomości, ale nie są nią, możesz przestać się z nimi utożsamiać. Zamiast poczucia jestem zły, zauważysz fakt, że pojawiła się złość. I to stanowi różnicę. Kiedy widzisz, że wiedza nie ma wpływu na naszą świadomość, uwalniasz się od przekonania, że musisz coś udowodnić, by być wartościowy. Świadomość nie zna kategorii wartości. Ona po prostu jest. Kiedy uświadamiasz sobie, że nie jesteś swoją tożsamością, zaczynasz odzyskiwać przestrzeń wolności. Wolności od własnej przeszłości, wolności od cudzych oczekiwań, wolności od nacisku, by być sobą rozumianym jako powtarzanie tej samej roli w kółko. To jest oś całej przemiany. Świadomość nie potrzebuje niczego, by być sobą. Jest pełna już na starcie. Wszystko, co dodajemy, pojęcia, narracje, teorie, są tylko warstwami nakładanymi później. Sześć. Co możesz zrobić w praktyce?
Chciałbym, żeby z tego odcinka wypłynęły nie tylko pojęcia, ale i konkretne narzędzia. Po pierwsze, zauważaj momenty, w których mieszasz świadomość z myślą. Kiedy pojawia się myśl, zamiast automatycznie ją oceniać czy w nią wierzyć, dodaj w umyśle jedno zdanie. To tylko myśl pojawiła się w mojej świadomości. To zdanie samo w sobie ma moc dezaktywacji. Nie musisz walczyć z myślami. Wystarczy zauważyć ich naturę. Po drugie, sprawdzaj, co dzieje się między myślami. Między jedną myślą a drugą istnieje przestrzeń, którą rzadko dostrzegamy. To bardzo subtelne doświadczenie. Zwykle jesteśmy tak zajęci dramatem treści umysłowych, że nie widzimy tego tła. Zacznij je zauważać. To właśnie przestrzeń świadomości. Po trzecie, nie próbuj zrozumieć świadomości. Spróbuj ją zobaczyć. Nie teoretyzuj jej, nie rób z niej pojęcia. Zauważ fakt, że słuchasz tego zdania. To, że słyszysz, już jest świadomością. Nie musisz niczego dodawać. Czwarte, siódme. Podsumowanie. Co naprawdę chciałem ci dziś przekazać? Świadomość nie jest zawiła, nie jest tajemnicza, nie jest duchowa ani filozoficzna. To są już interpretacje. Świadomość to twoje absolutne podstawowe doświadczenie. Tak podstawowe, że zwykle je przeoczamy. Język myli, koncepcje wprowadzają w błąd. Tożsamość przysłania tło, a wiedza buduje warstwy, które często zaciemniają zamiast rozjaśniać. Dlatego najważniejszym krokiem w odkryciu świadomości jest przestanie jej szukać. Jest tu cały czas. Wyobraźnia o niej? Nie. Teoria o niej? Nie. Ale ona sama. Zawsze. Jeśli odrzucisz pojęcia i spojrzysz bezpośrednio, zobaczysz coś niezwykle prostego. Świadomość jest tym, co pozwala ci wiedzieć, że żyjesz, że doświadczasz, że jesteś. To nie jest coś, co można zobaczyć. To coś, co można jedynie zauważyć.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. W następnej przyjrzymy się kolejnej fundamentalnej różnicy. Różnicy między doświadczeniem a interpretacją. A to, uwierz mi, potrafi zmienić sposób, w jaki widzisz siebie i świat. Zatem do usłyszenia.